Hej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku z gry League of Legends. Na tym kanale postaram się pokazywać różne gry i nie tylko, może w przyszłości kiedyś e, zwykłe filmy i różne inne, ale na razie postaram się wybić z gier i tutaj jak macie um, tło League of Legends, to postaram się wytłumaczyć wszystkie rzeczy, które są potrzebne, żebyście wiedzieli, jak zamierzam prowadzić ten kanał. Więc tak, postaram się wybić z League of Legends. Będą też pokazywane gry jak Dauntless, jak Terraria, jak Batman, jak Simsy, wszystko. Możecie pisać w komentarzach, jakie chcecie mieć filmy. No i zaczynamy grę, więc bez zbędnego przedłużania jedziemy z tym koksem.